Czwartego lutego odbyła się pierwsza w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i dwudziesta siódma w obecnej kadencji sesja Rady Miejskiej w Świeciu. Obrady rozpoczęto od uczczenia minutą ciszy zmarłego pracownika Urzędu Miejskiego w Świeciu Piotra Litkowskiego.
Zdrowy, młody człowiek, nie chorował na żadne choroby. I ta pandemia jest jednak straszna. I w jednej chwili go zabrała. Jeszcze niedawno obsługiwał naszą sesję i dbał o to, żebyśmy się wszyscy słyszeli. Jego już nie usłyszymy. Już go nie usłyszymy, ponieważ odszedł od nas siedemnastego stycznia. Był wspaniałym piłkarzem klubu sportowego W D A. Był dobrym pracownikiem, bo można było to zauważyć w takim czystym obcowaniu z ludźmi. Był naprawdę oddanym dla urzędu, dla w ogóle, tak jak burmistrz wspominał, witał codziennie wszystkich jeszcze przed pandemią, rano przybijał piątkę. Był naprawdę dobrym, wspaniałym człowiekiem. Trudno, tak nam się życie układa. Odszedł i będziemy go, myślę, mile wspominać i uczcimy właśnie chwilą ciszy jego pamięć.
W dalszej części sesji przedstawiona została informacja burmistrza o wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego. Podczas czwartkowej sesji radni przyjęli uchwałę w sprawie ustalenia planu pracy Rady Miejskiej w Świeciu na bieżący rok.
Plan pracy również jest tylko taki, w sensie takim to, co musi być zgodnie z ustawą o samorządzie terytorialnym, o finansach publicznych, o naszym statu-, z naszym sta-, zgodne z naszym statutem, ponieważ dużo spraw nie wprowadzaliśmy, bo to miało być spotkanie przewodniczących, nie było. Ja za-, wysłałem tylko taki projekt planu pracy Rady, y, właśnie pisząc o tych sprawach, które muszą być zawarte, i to wysłałem i radni nie skorzystali z tej możliwości, żeby coś na nowo wprowadzić, a to dzięki mojej prośbie, ponieważ no nie wiemy, myślę, że jeszcze ten cały rok będzie w tej pandemii wszystko poprzewracane do góry nogami i nie będziemy mogli się gdzieś spotykać czy coś na nowo ustalać. I w związku z tym on jest bardzo ograniczony, ale go przyjmiemy, bo taka jest powinność, żeby na pierwszej sesji w nowym roku Rada przyjęła plan pracy.
Plan pracy Rady jest bardzo ważny z dwóch względów. Po pierwsze, wytacza nam jako radnym taką wizję tego, czym będziemy się przez najbliższy rok zajmować. Determinuje też działania urzędu i urzędników, którzy muszą przygotować się merytorycznie stosownie do punktów tego planu pracy.
Ale także w zgodzie z tym planem pracy muszą być również plany pracy komisji Rady Miejskiej, których koordynacją mam przyjemność się zajmować. W związku z powyższym również te plany pracy merytorycznie właściwych komisji będą determinowane tym ogólnym planem pracy całej Rady Miejskiej. Więc jest to bardzo ważny akt w mojej ocenie, akt, który będzie wpływał na to, czym się radni będą zajmować, nad czym się będą pochylać. Bardzo często są komisje wyjazdowe, które pozwalają Radzie Miejskiej przyjrzeć się konkretnym problemom, nie tutaj z perspektywy sali sesyjnej, ale właśnie zetknąć się w sposób bezpośredni z, z problemami dotyczącymi mieszkańców, dotyczy, dotyczącymi naszej gminy. No, rzeczywiście okres pandemii utrudnia te posiedzenia wyjazdowe, no bo z oczywistych względów część radnych ze względu na wiek, choroby współistniejące, choroby, na które cierpią, no po prostu obawia się bezpośredniego udziału w komisjach czy w sesjach, stąd biorą udział w sposób zdalny. No i konsekwencją tego jest, są, są rzadsze te, te wyjazdy, czy wręcz można rzecz, rzecz tak ująć, że są wręcz zamrożone. Ale mam nadzieję, że program szczepień, do którego przystępujemy, jak najszybciej pozwoli nam wytworzyć taką odporność, że po prostu wrócimy do normalności, wrócimy do normalnego funkcjonowania i w tym życiu codziennym, ale i w tym życiu tutaj społecznym, w, do pracy normalnej w Radzie Miejskiej.
Na lutowej sesji po raz pierwszy w bieżącym roku radni dokonali zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Świecie na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego szóstego oraz zmiany budżetu gminy Świecie na bieżący rok.
Zależało nam na tym, aby tę sytuacje finansowe rozstrzygnąć jak najszybciej. W związku z tym zaraz na początku roku dokonujemy tych zmian, ponieważ w końcówce roku nie udało się przeprowadzić przetargów i podpisać umów na kilka znaczących zadań. I w związku z tym te środki pozostały w budżecie na koniec roku, a jak wiemy, budżet kończy się trzydziestego pierwszego grudnia. W związku z tym chcieliśmy wprowadzić te środki do budżetu, żeby móc podpisywać umowy i realizować te zadania zaraz od początku bieżącego roku. To są takie zadania jak przebudowa zamku Krzyckiego, basen, naprawa, remont basenu, przetarg również na ośrodek wypoczynkowy w Decznie i remont ulicy Jabłoniowej.
Pozyskuje jakieś środki, także Zrobiliśmy, zrobiliśmy to później wspólnie.
Decyzję podjęliśmy, że sesja będzie w lutym, a nie w styczniu, ponieważ mamy pewne zadania, które nie, nie, nie udało się ich rozstrzygnąć w zeszłym roku. Mieliśmy poogłaszane przetargi. Ceny mamy bardzo korzystne i zależy nam na tym, aby móc je realizować. Rok dwa tysiące dwudziesty to jeszcze stare zasady zamówień publicznych. Teraz od dwa tysiące dwudziestego pierwszego są inne, są nowe. Wszyscy się ich uczymy, dlatego bardzo nam zależało, żeby te zadania, które dzisiaj na sesji w uchwale zmieniającej, a także w wieloletniej prognozie finansowej wprowadzamy, to są zadania, które, na które radni wyrazili zgodę w roku dwa tysiące dwudziestym. Teraz wprowadzamy je na nowo do budżetu. Mamy otwarte oferty i ceny są bardzo atrakcyjne, ale po prostu taka jest zasada tworzenia budżetu, że to, co nie wydamy do końca grudnia, jakby wraca do budżetu w wolnych środkach, ale jeżeli nie było podpisanej umowy z wykonawcą, nie mogło być to zadania niewygasające. Także tak naprawdę troszkę odsmażamy kotleta, ale naprawdę oferty, które zostały złożone w przetargach, są bardzo atrakcyjne. Są to, jeszcze mówię, stare zasady, dlatego wprowadzamy na tej sesji część wolnych środków. Generalnie planowaliśmy sesję zmieniającą budżet tak gdzieś zawsze w lutym, w marcu. Teraz musimy to zrobić w lutym, ale wolne środki nam zostaną jeszcze i na kolejnej sesji, kiedy będziemy zmieniać budżet, postaramy się z tych środków wolnych, które nam zostaną, wprowadzić dodatkowe wnioski mieszkańców, które w tym pierwszym projekcie budżetu nie zostały zrealizowane, bo takie mieliśmy możliwości finansowe, teraz te możliwości się zwiększają. Co roku jest taka procedura, także myślę, że tutaj jeszcze te zadania, które są dzisiaj, są bardzo pilne, a te zadania, które być może wprowadzimy za dwa miesiące, one mogą jeszcze poczekać.
Jeżeli chodzi o budżet, będę głosował przeciw. Głównie męczy mnie ta niecka basenowa i wprowadzamy czterysta tysięcy złotych, czyli, czyli de facto zwiększamy o czterdzieści tysięcy złotych to, co było zabezpieczone w zeszłym roku. Uważam, że no powinniśmy no spróbować zrobić jeszcze jeden przetarg, więc od początku uważałem, że to jest zła lokalizacja, że źle to poprowadzono i nie chcę przystawiać stempla do tej inwestycji.
Po konsultacjach społecznych i przedstawionym na grudniowej sesji raporcie radni wyrazili opinię dotyczącą zmiany granic administracyjnych miasta Świecia. Był to kolejny krok w tej ważnej dla rozwoju miasta sprawie. Kolejna z uchwał dotyczyła wyrażenia zgody na wydzierżawienie terenu inwestycyjnego na obszarze Vistula Park dwa na okres dłuższy niż trzy lata w trybie bezprzetargowym. Radni podjęli też stosowną uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie miastu Chełmno. Chodzi o transport publiczny. Dzięki tej pomocy mieszkańcy obu miast będą mieli możliwość podróżowania do pracy w obu kierunkach.
Po raz kolejny gmina Świecie pochyla się nad sprawą pomocy dla przedsiębiorców, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji spowodowanej pandemią koronawirusa. Podjęto uchwałę dotyczącą zwolnienia z części opłat za zezwolenia na sprzedaż i podawanie napojów alkoholowych do spożycia w miejscu sprzedaży.
Tak jak obiecywaliśmy, jeżeli tylko taka możliwość się po-, pojawi, pojawi się odpowiednia ustawa, która jest dla nas podstawą prawną i możemy się na coś, w tak, tworząc ustawę, powołać. Prezydent podpisał taką ustawę dwudziestego siódmego i tak jak deklarowałem na sesjach wcześniej, w poprzednim roku podjęliśmy uchwały na rzecz przedsiębiorców, później pod koniec roku dla osób, które sprzedają alkohol w miejscu ich podania. Zwolniliśmy ich z jednej trzeciej opłaty rocznej. Także pojawiła się taka możliwość i deklarowaliśmy i myślę, że tutaj kolejny raz pokazujemy, że dotrzymujemy słowa bardzo szybko po podpisaniu. Tak jak powiedziałem, dwudziestego siódmego stycznia prezydent podpisał, dwudziestego ósmego na tydzień przed sesją już w materiałach gotowa uchwała z tą podstawą prawną była. Myślę, że tutaj będzie jednogłośnie. Wszyscy radni będą chcieli tutaj pomóc przedsiębiorcom i przedsiębiorcy po uchwaleniu tej uchwały złożą wniosek i taką pomoc oczywiście otrzymają.
Uważamy, że każda sposobność w tym trudnym czasie, żeby przedsiębiorców wspomóc, jest, jest ważnym krokiem. Zdajemy sobie sprawę z trudności sytuacji i też z przekazów medialnych wiemy, że wiele osób ma tego dość i prawdę mówiąc trudno się temu dziwić, bo przecież każdy z nich ma swoje rodziny, dzieci, domy do utrzymania, pewnie część kredyty, więc no każdy chce jakoś funkcjonować, a no to, co się dzieje, no, no jest, jest bardzo trudno, więc ten projekt uchwały będzie, będzie ukłonem, tak jak pani redaktor wspomniała, w stronę przedsiębiorców, próbą odciążenia ich w tej trudnej sytuacji, aczkolwiek z ubolewaniem przyjąłem postawę części radnych niedawno, kiedy podnosiliśmy podatki właśnie w tym trudnym czasie. No, no, miejmy nadzieję, że, że ten ruch gdzieś wyrówna tą, tą bolączkę, a może będzie jeszcze, jeszcze ważniejszą pomocą dla tych przedsiębiorców, um, zwłaszcza których będzie materia tej uchwały dotykać.
Na początku to były zwolnienia, zwolnienia z czynszu, z podatku od nieruchomości, tak samo i zwolnienia ze, z, z akcyzy na sprzedaż napojów alkoholowych. Także to robimy tak jakby dla wszystkich przedsiębiorców. Poza tym zawsze każdy przedsiębiorca w trudnej sytuacji będący może indywidualnie wystąpić do burmistrza o, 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 znaczy o ulgi w stosunku do niego. Zdajemy sobie sprawę, chcielibyśmy dać jeszcze więcej, że też no, te, niestety podatki od przedsiębiorców stanowią dużą część naszego budżetu, który jest nam potrzebny do realizacji inwestycji. Także dajemy ile możemy, tak w takich rozdaniach wspólnych dla wszystkich przedsiębiorców, ale jeszcze zostawiamy taką, taki margines, że indywidualnie każdy przedsiębiorca może z swoim, swoim wnioskiem przedstawić swoją sytuację i uzyskać jakieś wsparcie.
Ja bardzo się cieszę, już o tym z burmistrzem rozmawiałem W styczniu na ten temat, żeby wniósł taką uchwałę. Oczywiście jak najbardziej był za. Szkoda tylko, że nasz ustawodawca opóźnił się i podpis pana prezydenta był pod koniec stycznia, dlatego no, dopiero możemy procedować nad tą uchwałą teraz na początku lutego. No i niestety nie możemy dać ulg za styczeń, bo te raty wnosi się w trzech równych wysokościach do końca stycznia, maja i września. Więc teraz no niestety ci przedsiębiorcy, którzy są pozamykani, musieli te raty wnieść, no ale mamy na szczęście taką możliwość, że zwolnimy ich z tej opłaty majowej, a ci, którzy no, w całości zapłacili w styczniu, to będą mieli jedną trzecią ulgi. Więc to bardzo dobre rozwiązanie, no, które w pełni popieramy.
Na pewno warto, bo tak jak wczoraj oglądałem w telewizji, ile firm upada, ile takich małych przedsiębiorstw, tych restauracji, wszystko po prostu pozamykane, bankrutuje. Jeszcze to nie tyle złego, że <laughs> no, mówi bankrutuje, jakoś właściciel tych restauracji czy tych sklepów będzie trwał, ale co z tymi ludźmi? Idą po prostu na ulicę. Z czego oni mają żyć? Oni mają też rodziny, oni mają też jakieś zobowiązania. Tak jak tam jedna pani mówiła, ona ma opłatę za mieszkanie, za y, telewizor, za prąd. Wiadomo, że od nowego roku prąd znowu podrożał i to dość kolosalnie. Tego nikt nie mówi, ale na rachunkach można się dopatrzyć. I gdyby nie taka pomoc, jeszcze dla mnie się wydaje, że to jest zbyt mała, bo zbyt mocno szastane są pieniądze odgórnie, na lewo, na prawo. Tu do tego powinno być z budżetu państwa też większe dofinansowanie, żeby, żeby te gminy, nasza jest dość bogata, to jakoś przeżyje, ale takie ościenne gminy, które tylko żyją z rolnictwa, to naprawdę jest tragedia. Nie chcę wspominać już, że trzydzieści dwa lata temu cena tucznika była po trzy dwadzieścia, a ta jedna pani właśnie w sklepie stała i mówi, kilo czarnej y, ozorowej kiełbasy kosztuje dwadzieścia cztery złote za kilo, a kilo tucznika trzy złote. trzydzieści dwa lata temu mam zdjęcia gazet, gdzie w, z Pomorskiej we Wiągu żeśmy robili strajk, blokadę. Było wolno strajkować. Jeszcze wtedy było wolno strajkować, dzisiaj nie wolno, jest zakaz. I jak te ludzie mówią, że niby nic nie drożeje, a jak ta pani mówiła, wszystko drożeje. Gdy się przyjrzy i stanie y, przy ladzie, kupi po kawałku mięsa czy kiełbasy, to mówi, jest szokujące.
Jak zapowiedział przewodniczący Rady Miejskiej w Świeciu, w lutym prawdopodobnie odbędzie się jeszcze jedna sesja, a pełną retransmisję z ostatnich obrad oraz ten materiał filmowy z napisami można obejrzeć na stronie internetowej Gminy Świecie w zakładce Portal Mieszkańca.